Jak można odzyskać poczucie sensu życia? Jak można odnowić łączność z Bogiem? Co nas ochroni przed bezsensem przemocy, oszustwa, zniszczenia, kłamstwa i tym podobne? Czy materialne używki niosą nam pociechę? Spróbujmy odpowiedzieć sobie na te pytania, wsłuchując się w słowa ojca Slavko Barbaricia. Westchnienie za spokojnym porankiem. 25 września 1993 roku. Drogie dzieci, jestem waszą matką i wzywam was, byście zbliżali się do Boga poprzez modlitwę, bowiem tylko On jest waszym pokojem i waszym Zbawicielem. Dlatego, dzieci, nie szukajcie pociech materialnych, ale szukajcie Boga. Ja modlę się za wami, wstawiam się u Boga za każdym z was. Proszę was o modlitwę, abyście mogli mnie przyjąć, a także przyjąć moje orędzie, tak jak w pierwszych dniach objawień. Jedynie wówczas, kiedy otworzycie wasze serce i będziecie się modlić, dokonają się cuda. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Niespokojne jest nasze serce, o Boże, dopóki nie spocznie w Tobie, wykrzyknął święty Augustyn, kiedy Bóg pokoju, którego pragnął i którego wszędzie szukał, podarował mu doświadczenie wewnętrznego pokoju. Psalmista powiedziałby, że ukoił swoją duszę, że odpoczywa w Bogu i że znajduje pokój jak niemowlę na piersi swojej matki. A Jezus wzywał wszystkich zmęczonych i obciążonych, aby przyszli do Niego, gdyż On obdarzy ich pokojem, On ich odnowi. Bóg jest Bogiem pokoju. Teraz Maryja jako królowa pokoju, jako znak w tym niespokojnym czasie, wzywa nas, abyśmy zbliżyli się do Boga, który jest naszym pokojem, naszym zbawieniem. Przez to wezwanie dotyka ona swą delikatną matczyną ręką najgłębszego pragnienia człowieka, lecz równocześnie otwartej rany, która teraz krwawi i przez swoje trujące wyziewy zatruwa wiele serc, rodzin i narodów. Nie możemy nawet pojąć, ile dzisiaj jest westchnień o spokojne jutro, spokojny dzień, spokojny sen. Tysiące osób pozostało zasmuconych, a smutek odebrał im pokój. Setki tysięcy zostało wygnanych z własnych domów i z pól, które uprawiali, z fabryk, gdzie zarabiali na chleb, z ław szkolnych, w których śnili o szczęśliwej i spokojnej przyszłości. Dziesiątki tysięcy ludzi tkwi w obozach, przeżywając niespokojne chwile więzienia. Inni cierpią z powodu własnego bólu, czekając na odzyskanie zdrowia w szpitalach. Wirus przemocy powoduje ból i strach. Zniszczył on wewnętrzny pokój w wielu sercach, starł go w proch. Niezliczona ilość westchnień wymyka się ze zranionych serc pragnących pokoju. Wewnętrzne niepokoje powodowały liczne szkody. Wielu ludzi oblewa swój chleb codzienny łzami i bólem.
Maryja wie o wszystkim. Dlatego płakała, wzywając nas do pokoju i pojednania. Ona wie, gdzie jest nasz pokój, gdzie jest nasze zbawienie. W Bogu przez Jezusa Chrystusa dany nam został pokój. Wielu ludzi odnalazło ten pokój w Medjugorju. Doświadczenia wielu ludzi są bardzo głębokie, gdyż w wielu sercach rozdartych przez grzech i zło, gdzie zniszczony był pokój, na nowo powstała sprawiedliwość i pokój. Także ludzie ożyli i ukoili swoją duszę. Teraz zaś w nieustannej modlitwie i poście odnawiają łączność z Bogiem pokoju i przyjeżdżają do Medjugorja jako do oazy pokoju, w której napełniają się pokojem. Jeden z nich, Fritz z Austrii, przekazał swoje świadectwo. Pojechałem do Medjugorja wraz z pielgrzymami. Zabrałem ze sobą swój niepokój i problemy. Pragnąłem ich rozwiązania. Pragnąłem pokoju. Byłem przekonany, że Bóg podaruje mi pokój, pokazując mi znaki, o których słyszałem. Przyjeżdżając do Medjugorja, oczekiwałem znaków zewnętrznych. Nic nie zobaczyłem. Kiedy pierwszy dzień mojego pielgrzymowania zbliżał się do końca, mój niepokój i rozczarowanie stawały się coraz większe. Byłem pusty. Byłem zły na siebie za to, że tu przyjechałem. Wszyscy mi działali na nerwy, bo byli szczęśliwi i z radością mówili o Medjugorju i o Matce Bożej. Wszystko wydawało mi się bezsensowne. Zdecydowałem się, że następnego dnia znajdę sposób, aby wrócić do domu. Długo w nocy męczyłem się ze swoimi problemami. Coś jakby zebrało mi się w duszy i uniemożliwiało oddychanie. Chciałem płakać, ale łzy zostały gdzieś głęboko. Ukryły się, jakby bały się wypłynąć. W tym dziwnym stanie przespałem jednak parę godzin. Rano obudziłem się ciężki jak kamień, kruchy jak uschły korzeń, rozgoryczony. Nie miałem ani chęci, ani siły, żeby wstać. Patrzyłem na zegar, myśląc o tym, żeby nie uciekł mi autobus. Poczekałem trochę. Czułem, jakby część mnie na coś oczekiwała, więc dalej czekałem. Nie rozumiałem, co się ze mną dzieje. Nagle, jak kropla rosy na uschnięty kwiat, jak bystry potok przez górskie skały, coś zaszemrało w pustyni mojego istnienia. To nie był głos, to nie było światło, to nie był grom ani nawet wiatr. To było coś jakby głos dzwonu z daleka, który łagodnie rozkołysał coś w mojej duszy. Fritz, ty nic nie zrozumiałeś. Ja jestem królową pokoju. Słowo pokoju przebiegło przez moją duszę i odsunęło niepokój, odebrało gorycz, a zamieszkał spokój, miłość, głęboki wewnętrzny uśmiech, tak jak w spotkaniu z miłą, długo oczekiwaną osobą. Wyskoczyłem z łóżka, pobiegłem do kościoła, potem na Kriżewac i na górę Objawień. Byłem lekki jak piórko. Wszystko było inne, wszystko do mnie mówiło i radowało się we mnie, i kamień, i krzewy, i zbocze góry, i ptaki, i ludzie.
Pozdrawiały mnie krzyże postawione na miejscu objawień. Dziwiło mnie, że wczoraj tego nie widziałem, a w mojej duszy niczym echo brzmiał głos. Fritz, nic nie zrozumiałeś. Ja jestem królową pokoju. Nie był to zarzut ani głos nie do zniesienia, lecz coś, co ożywiło moją duszę. Od tego czasu regularnie przyjeżdżam do Medjugorja. Głosu już nie ma, ale jego echo ciągle noszę w sobie i zyskałem pokój wewnętrzny. Dzisiaj nie pozostaje nam nic innego, jak tylko szukać Boga jako pokoju i zbawienia, ponieważ gdziekolwiek się zwrócimy, widzimy przemoc, cierpienie, oszustwa, spiski, zniszczone miasta i wsie, szare twarze i zaciśnięte usta. Pokój i zbawienie, pociecha i pewność znajdują się jedynie w Bogu. Maryja wie o tym i dlatego nas wzywa do pojednania z Nim. Dobrze postawić sobie pytanie, co robię, kiedy brakuje mi pokoju? Gdzie próbuję zaspokoić pragnienie pokoju? Czy idę do sklepu albo supermarketu, gdzie ludzie dają pokój i szczęście, pokazując rzeczy materialne, mamiąc oczy? Albo do lokalu, kafejki, pubu, miejsca hazardu. Albo do tych ciemnych zakątków miasta, które rozjaśnia jedynie żar zapalonej trawki, haszyszu, czy też na miejsca, gdzie ludzie biorą drogo opłacony gram heroiny. Gdzie szukam pociechy dla swojej duszy? Czy są to rzeczy materialne i używki cielesne, czy może jednak Bóg, który daje mi się jako odpowiedź na moje poszukiwania i który jest pociechą w moim cierpieniu? Maryja jako matka i nauczycielka wzywa, abyśmy ją przyjęli i byśmy sobie przypomnieli pierwsze dni objawień, tę radość, tę odwagę, modlitwę i pieśń pochwalną. To wezwanie brzmi nostalgicznie, jak westchnienie matki, która patrzy, że jej dzieci odeszły daleko, że wybrały złe drogi, zdecydowały się na niewłaściwe rozwiązania. Dlatego nasuwa się pytanie, dlaczego mielibyśmy jej nie posłuchać? W duszy mi się rodzi potrzeba, aby krzyknąć w jej imieniu: ludzie, powróćcie do Boga! Powróćcie wy, którzy nieustannie oskarżacie innych, gdyż ukrywają wasz niepokój. Wróćcie i wy, młodzi, którzy poszukujecie pociechy w alkoholu, narkotykach, lenistwie, kradzieży. Wróćcie i wy, którzy nazywacie siebie odpowiedzialnymi za świat, a prowadzicie świat z wojny w wojnę, z konfliktu w konflikt. Powróćcie i wy, którzy przeklinacie, którzy jesteście oszczercami, obmawiaczami, wy, którzy wspieracie wojnę i wy, dezerterzy. Bóg jest naszym pokojem, On jest naszym zbawieniem. Kto go znajdzie, znalazł pokój, ojczyznę, przyjaciół, życie, radość, pewność i ukoił swoją duszę. W jego duszy zamieszka sprawiedliwość i pokój. Nie czekajcie, przyjdźcie do Boga, a On będzie waszą twierdzą w dniu niewoli. Otwórzcie serca i szukajcie Go, a cud pokoju naprawdę się wydarzy.